Prezydent podpisuje ustawy energetyczne. Niemiecki lit to może być hit. Naftowa bomba z opóźnionym zapłonem może pozbawić Rosję przyszłości. Jest 29 września 2025 roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Sankcyjna bomba z opóźnionym zapłonem wybucha w Rosji. Zachodnie sankcje na Rosję z 2014 roku zaczynają objawiać swe prawdziwe oblicze. Są nierychliwe, ale sprawiedliwe, bo pozbawiają ropę rosyjską przyszłości. Wall Street Journal opisuje, jak sankcje zachodnie uniemożliwiają Rosjanom zastępowalność złóż. Ograniczenie dostępu do technologii i kapitału z Zachodu utrudnia im eksploatację nowych, coraz trudniej dostępnych zasobów ropy niezbędnych do utrzymania poziomu wydobycia. Jeszcze przed inwazją wiele pól naftowych z czasów sowieckich, głównie w Syberii Zachodniej, regionie Uralu oraz Wołgi, zaczynało się kończyć, zmuszając firmy naftowe do zwrócenia się ku złożom trudniejszym do wydobycia w Arktyce i Syberii, czytamy w WSJ. Do tego celu potrzebna była technologia wydobycia niekonwencjonalnego z użyciem hydraulicznego szczelinowania, znana na przykład z rewolucji łupkowej w USA. Jednakże sankcje zachodnie ograniczyły dostęp do tej technologii. Kolejnym wyzwaniem okazały się niedobory siły roboczej po tym, jak większość pracowników została skierowana na front inwazji Rosji na Ukrainie, a podatki od wydobycia zostały podniesione w celu finansowania wojny. Z tego względu udział złóż trudnych do wydobycia w Rosji sięgnie 80% w 2030 roku, o czym wspominał wiceminister energii Paweł Sorokin, cytowany przez Energy Drink około rok temu. Rosjanie są obecnie pozbawieni sprzętu niezbędnego do analiz geologicznych, programów komputerowych czy sensorów. Gazprom Nieft szacuje, że brakuje mu około 200 elementów ekwipunku potrzebnego do wydobycia i przerobu ropy naftowej. Problemem jest także dostęp do tankowców arktycznych, których dostawy zostały ograniczone przez sankcje zachodnie. Autor opisywał te restrykcje w 2014 roku. Warto przypomnieć, że pierwsze ograniczenia dostępu do technologii, kapitału i współpracy z Zachodem, które uderzyły w wydobycie niekonwencjonalne ropy w Rosji, zostały wprowadzone jeszcze w 2014 roku, czyli po nielegalnej aneksji Krymu. Skoordynowane sankcje USA i Unii Europejskiej z lipca 2014 roku miały według ówczesnych deklaracji nie wpłynąć na bieżące wydobycie ropy, ale pozbawić ją przyszłości poprzez ograniczenie dostępu do technologii zachodniej. Zakazują one jeszcze od 2014 roku dostępu do określonych technologii i sprzętu, ograniczają kredytowanie inwestycji w wydobycie niekonwencjonalne, dotyczą eksportu, reeksportu i transferu zagranicznego określonych towarów do użycia w rosyjskim sektorze energetycznym. Chociaż te sankcje nie celują ani nie ingerują z obecną podażą surowców z Rosji, ani nie ograniczają sprzedaży węglowodorów rosyjskich, to utrudniają Rosjanom rozwój projektów długoterminowych i wymagających technicznie, czytamy w opisie Departamentu Handlu USA z 2014 roku.
To wszystko razem będzie podnosić koszt wydobycia ropy w Rosji i obniżać jego poziom. Rosjanie będą zarabiać mniej na każdej baryłce, a ich budżet jest wciąż zależny od jej sprzedaży w około 1/3. Te sankcje, choć nierychliwe, okazały się sprawiedliwe i dane przedstawione przez Wall Street Journal pokazują ich realne oddziaływanie z opóźnieniem. Razem z innymi trendami będą dawać skumulowany efekt rosnącej presji na zakończenie inwazji przez Kreml. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Energetyczne podpisy prezydenta. Prezydent Karol Nawrocki podpisał dwie ustawy istotne dla sektora energetycznego. Chodzi o przepisy o bonie ciepłowniczym oraz mrożeniu cen energii, a także o zapasach ropy, gazu i paliw. Wersja kompromisowa tej drugiej ustawy uwzględnia uwagi prezydenckie. Miliardy na dystrybucję. Polskie sieci elektroenergetyczne otrzymały dodatkowe 800 milionów złotych pożyczki z Krajowego Planu Odbudowy na rozwój sieci dystrybucyjnej. Wcześniej pozyskały 10,8 miliarda złotych pożyczki oraz 1,3 miliarda złotych środków bezzwrotnych na ten cel. To kolejny krok w kierunku przygotowania systemu przesyłowego na transformację energetyczną, w tym przyłączenie nowych źródeł energii oraz jej odbiorców, zapowiada prezes Grzegorz Onichimowski. Odwrót wodorowy. Bank Gospodarstwa Krajowego nie podpisał umowy o wsparciu projektu wodorowego Polenergii H2 Silesia, zmuszając tę spółkę do odpisu aktualizującego na wartość 6,5 miliona złotych. Projekt zakładał budowę elektrolizerów o mocy 105 MW i produkcję około 13 tysięcy ton zielonego wodoru rocznie. Teraz wieści z Europy. Niemiecki lit to potencjalny hit. Niemcy odkryli potencjalnie jedno z największych złóż litu w Europie o zasobności szacowanej na 43 miliony ton. To surowiec potrzebny w magazynach energii oraz samochodach elektrycznych. Innowacyjne metody wydobywcze mają ochronić region Altmarku przed negatywnym wpływem na środowisko. Opór klientów Rosji. Nikt nie powinien nam mówić, skąd mamy brać gaz i ropę, mówił premier Słowacji Robert Fico na Węgrzech. Budapeszt i Bratysława to ostatni kupcy ropy rosyjskiej w Europie. Unia i USA naciskają na porzucenie tego źródła. Bruksela może wprowadzić w tym zakresie rozwiązania handlowe do przegłosowania większością kwalifikowaną, pomimo oporu Słowaków oraz Węgrów. Bój o Mołdawię. Frakcja prozachodnia w Mołdawii, przewodzona przez prezydent Maję Sandu, najprawdopodobniej wygrała wybory parlamentarne, gromadząc ponad 40% głosów. Stronnictwo prorosyjskie twierdzi, że też wygrało i domaga się protestów 29 września na ulicach. Argumentuje za dostawami surowców z Rosji. Jeszcze wieści ze świata. Dronopad wsparty tomahawkami. 28 września drony uderzyły w rafinerię Kujbyszew w Rosji. 29 września Ukraińcy uderzyli dronami w elektrociepłownię w rosyjskim Biełgorodzie. Według władz lokalnych panuje tam obecnie blackout. Są także problemy z dostawami ciepłej wody. Administracja USA ma rozważać tymczasem przekazanie Ukrainie pocisków Tomahawk, które miałyby jeszcze bardziej niszczycielski potencjał.
Powrót sankcji na Iran. Organizacja Narodów Zjednoczonych przywróciła sankcje na Teheran za kontynuację programu jądrowego podejrzewanego o cel pozyskania broni jądrowej. Stało się to za sprawą Francji, Niemiec i Wielkiej Brytanii. Unia wdroży ponownie te restrykcje ograniczające dostęp do towarów potrzebnych do wzbogacania uranu, a Teheran grozi odwetem. Podwójne standardy klimatyczne. Chińczycy oskarżają Unię Europejską o podwójne standardy oraz ślepotę ideologiczną w odpowiedzi na krytykę ich nowego celu redukcji emisji gazów cieplarnianych o 7 do 10% do 2035 roku. Unia uznała ten cel za rozczarowujący. Zdaniem Chin takie podejście podkopuje grunt pod współpracę międzynarodową w czasie, gdy USA nie chcą współpracować. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następna oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.